Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy w Przystani. To jest taka restauracja na Wyspie Sobieszewskiej. Tutaj mamy stację biologiczną Uniwersytetu Wydział Biologii, Uniwersytet Gdański. No masz taką grę, poznasz 18 gatunków obcych, w tym kwiaty, rośliny, kim są obcy, jak się tu dostali, gatunki roślin i czy są liczni, i czy są niebezpieczni, i czy mogę zrobić, by zatrzymać tę inwazję. No oczywiście restauracja jest nieczynna, zamówienia robimy drogą telefoniczną. Menu tu wyłożone. Menu. Idziemy dalej. Tu jest rondo, a tu mamy osadę Wyspy Sobieszewskiej, szlaki turystyczne, Sobieszewo, Island. Najstarsza wzmianka miejscowości pochodzi z 1277 roku. Natomiast w 379 roku Komtur Gdański zgodził się na powstanie w tym miejscu karczmy. Na prawie chełmińskim nazwa miejscowości Neuwejfere lub Newefere, Nowy Prom. Również Górki Goreck pojawiła się w 1438. W 1590 roku używano oficjalnej nazwy Neufach. Przy opisaniu terytorium miasta Gdańska i gdańskich dóbr szpitalnych w 1793 roku. A rok 1840 był przełomowy dla miejscowości, gdy wody Wisły spiętrzone przez zator lodowy przerwały mierzeję, tworząc nowe ujście, śmiałą Wisłę. Nowej rzece nadał imię Wincenty Pol, przebywający w okolicy 2 lata w tym niecodziennym wydarzeniu. Dotychczasowa wieś została przecięta na dwie nierówne części nazwane Górkami Zachodnimi i Górkami Wschodnimi. I tak jest do dzisiaj. Tu zaczął kursować prom aż do 1945 roku. Idziemy dalej. No tam jest ten cały...
Ja czuję, że weźmiemy...
Te rośliny, co tam można sobie zobaczyć, tam samochody stoją. Prawda? Też my idziemy tutaj nad Wisłę. Zobaczymy, co nad Wisłą. Tam jest przystań. Onegdaj tam cumowała żaglówka. Nie wiem, czy jest dzisiaj. Idziemy dalej.
Tutaj jest restauracja Przystań. Dobra, Przystań. O, i kot rudy.
Różne daty dostawania
Rudy kotek. Ci, ci. No tutaj, proszę Państwa, też można zamówienia składać. Zapewne. Restauracja tylko na wynos teraz może sprzedawać z powodu koronawirusa. No. Tutaj jest o, stoliczek Red Bulla. Idziemy dalej. Tu jest przystań nad Wisłą. O, i tu są rejsy. Rejsy Wisłą do Zatoki Foki. Tutaj jest taka reklama, no, bardzo prymitywna, ale jest do Zatoki Foki. Zobaczymy, czy jest ta jednostka pływająca. No ja pamiętam, tu stała, on się nazywa Bukłaczek. Bukłaczek, ona tutaj stawała, cumowała, ale jeszcze jej nie ma, widocznie odpłynęła, a może tam płynie dalej, to ona, nie wiadomo. Przejdziemy się tutaj, ale zapewne niebawem się pojawi Bosman. Bosman z tą swoją jednostką pływającą. Coś się zowie Bukłaczek. I rejsy się będą odbywać do Zatoki Foki. Jak tam pisało. O, rejsy Zatoka. Nawet jest numer. Można sobie podzwonić. Ała! Ale tu są dziury. Ojej. Tutaj jest jeszcze jeden pomost, nie? Są pomosty dwa. Normalnie to zawsze cumowała jednostka Bukłaczek. O! Proszę bardzo, płynie motorówka. No to kuter rybacki chyba. No zobaczymy. Much tutaj dużo, on i pajęczyn. No. Płynie jednostka pływająca, kuter rybacki. Widać tam ma tych tyczek, bo te tyczki tam będą stawiane, gdzie postawi sieci. No i idzie na Zatokę Gdańską. A tam mamy jacht. No i jacht klub Zatoki, jacht klub Stoczni Gdańskiej, prawda? Tutaj mamy stocznię po drugiej stronie. Tamte duże dźwigi to stocznia Wisła ma. No i Pleniebo, no jacht klub.
Także ja chciałem powiedzieć, proszę Państwa, że tutaj można latem, jak już się sezon zacznie, no powiedzmy w czerwcu, odbywać rejsy jachtem, co się zowie Bukłaczek. I tu Bosman chętnie zabierze Was na rejs do Zatoki Foki, jak tam pisało. Ale nie tylko, na Zatokę Gdańską też można będzie wypłynąć. Pozdrawiamy wszystkich. Tutaj jest stolik, można pokazać stolik. Pozdrawiamy wszystkich tutaj z Gdańska. Czerwony Korsarz, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk. Dziękuję bardzo.